Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, tutaj Tahmina. Dzisiaj sobie zrobimy czytanie, co w miłości do końca stycznia dla trygonu powietrza. To czytanie jest ogólne, więc nie z każdym będzie rezonowało. Po czytania prywatne zapraszam na maila lub na Facebooka. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. Również wykonuję rytuały. Rytuały oczyszczające, przyciągające dobrobyt, finanse, rytuały separacyjne, rytuały miłosne oraz odblokowujące czakry. Po zgłoszenia również zapraszam na maila lub na Facebooka. Nie przedłużając, zaczynamy czytanie. Zaczniemy sobie od wodników. Witam wszystkie wodniki bardzo serdecznie na moim kanale. Zobaczymy sobie Waszą ogólną energię oraz czego się możecie spodziewać w miłości do końca stycznia. Mhm. No cóż, moje drogie wodniki, widzę tutaj, że coś porzucacie i idziecie naprzód. Widać tutaj, że coś zostawiacie za sobą, jakąś przeszłość, tak, dla niektórych, lub po prostu decyzja padła taka, a nie inna i pogodziliście się z tym i po prostu ruszacie do przodu, tak? Ruszacie do przodu tutaj, tacy pewni siebie, z takim, no po prostu jest, jest Wam może troszeczkę żal, że podjęliście taką decyzję, a nie inną, ale Wy wiecie bardzo dobrze o tym, że, że to jest zdrowe, że to, co robicie, jest dla Was dobre. Jedziemy dalej. Mhm. Mhm. Okej. Mhm, mamy list, drzewo, mhm. Ogród, bukiet i księżyc. Mhm. Mhm.
<clears throat> Pod spodem mamy serce, kosę oraz dom. Okej. A więc tak, moi kochani, pierwsze co mi się rzuciło w oczy, tutaj była sytuacja, jak dla mnie, mm, trójkąt bermudzki. Czyli osoba, którą darzycie tutaj uczuciem, nie do końca mogła być wolna. Mogła mieć żonę, męża, dzieci, tak, rodzinę, kredyt i tak dalej, i tak dalej. Widać tutaj, że mógł być jakiś kontakt z jej strony w waszą stronę, tak? Tutaj była rozmowa, nawet i możliwe jest spotkanie lub po prostu był taki zamiar. Ale wy tutaj podjęliście decyzję taką, że po prostu wy to puszczacie wolno, tak? Tak jak bardzo mocno się trzymaliście tutaj pewnego, pewnego po prostu scenariusza, tak po prostu przestali, przestaliście tutaj tworzyć sobie scenariusze, układać i po prostu puściliście to wolno, tak? Tutaj są uczucia, tutaj jest bardzo duża tęsknota. Wy tutaj walczycie po prostu ze swoim sercem, jak i również ta osoba. Jeśli ta, ta wasza osoba, tak, obiekt waszych westchnień, tutaj jest singlem, moi drodzy, no to widać tutaj, że weźmie sprawę w swoje ręce i przyjdzie do was. Będzie chciała z wami porozmawiać. E, tutaj coś przed wami było ukryte. Możliwe, że wam nie wyjawiła ta osoba swoich uczuć, możliwe, że no nie powiedziała wam po prostu o tym wszystkim, ale to będzie dla was taki troszeczkę szok, bo wy, bo wy tam mieliście tam swoje podejrzenia, tak, obiekt waszych westchnień, ale ta osoba po prostu również odwzajemnia wasze uczucia, tak. Ale bardzo mocno mi się tutaj pokazała rodzina, bardzo mocno mi się tutaj pokazała rodzina, moi kochani. Czyli tak, do końca stycznia dla wodników widzę tutaj, że podjęliście taką decyzję, a nie inną dla niektórych i po prostu puszczacie to wolno, moi kochani. Tej waszej osobie jest ciężko, ale ta osoba i tak, i tak was wybierze. Ponieważ pomimo tego, że tam jest rodzina, tam są dzieci, dom, kredyt i tak dalej, i tak dalej, to tam nie jest za dobrze. Nie widzę tutaj, żeby tam były jakieś e, wielkie amory, e, jakieś tam cudawianki na kiju. E, Bardziej bym powiedziała, że to jest kwestia przyzwyczajenia i po prostu dzieci, tak? I widzę tutaj u was e, rozmowę, przeprosiny e, oraz i spotkanie. Ale do was będzie należało, czy wy tą osobę, tak, że tak powiem, przyjmiecie, bo tutaj jest miłość. Tutaj jest miłość, jak i również ta osoba się tutaj odcina, tak? Odcina się tutaj od tej, od tego domu rodzinnego. Również to może być na przykład matka, siostra, tak? Pod tym kontekstem.
Ale jak najbardziej, tak jak mówię, jeśli ta osoba jest wolna, no to tutaj się odcina ta osoba właśnie od matki, od domu rodzinnego, tak ojca, matka, siostra i tak dalej, i tak dalej. Um, <clears throat> I wybiera po prostu tutaj Was oraz i również odwzajemnia Wasze uczucia. To będzie dla Was taki troszeczkę lekki szok. Zobaczymy sobie, co karty wyroczni na to. Jesteś wystarczająco dobry. Troszeczkę miejcie wiary w sobie, moi drodzy. Troszeczkę więcej wiary w siebie. To były wodniki, którym bardzo serdecznie dziękuję oraz pozdrawiam. I przechodzimy sobie do kolejnego, zna- do kolejnego znaku um, powietrza, którym jest waga. Witam wszystkie wagi bardzo serdecznie. Zobaczymy sobie, jaka um, ogólna energia będzie Wam towarzyszyła w, w styczniu. Mhm. Okej. E, moi drodzy, mam tutaj takie poczucie, że mm, <laughs> że tutaj jak na tej karcie widać, tak, idzie taka pani e, z listem, ale jest troszeczkę tutaj przerażona. Tak jakby niektóre wagi e, walczą o kogoś, takie mam poczucie, ale nie są do końca pewni, czy gra jest warta świeczki. I tutaj u Was jest taka troszeczkę niepewność. E, idziecie z tym listem, idziecie z, z, z tą różą, tak? Ale Wy nadal nie jesteście do końca przekonani, czy to, co robicie, ma sens. Ale zobaczymy, co nam tutaj karty chcą dalej przekazać. Mhm.
Mhm. Księżyc, mężczyzna, gwiazda, drzewo oraz żmija. Ogrody, ogród, drogi oraz niedźwiedź. Mhm. Okej. Więc tak, moim zdaniem, moje drogie wagi, tutaj nie do końca był wobec Was ktoś szczery, nie do końca był wobec Was ktoś fair. Tutaj um, nie jesteście do końca pewni, co się dzieje, ponieważ wasza tutaj ta osoba, wasz obiekt westchnień troszeczkę się tutaj od Was odsuwa. Um, robi się ta osoba bardzo taka tajemnicza, taka, takie lęki tutaj czuję e, oraz taką niepewność. Również tutaj mogło dojść do jakiegoś spietruszenia, mogliście się po prostu pokłócić, mogła być jakaś wymiana zdań. Po prostu tutaj no, emocje sięgnęły z zenitu. Moi kochani, pokazuje mi się tutaj toksyczność u tej osoby przy, przy rodzinie. Możliwe, że ta osoba po prostu sobie nie radzi ze swoimi sprawami. Jeśli ta osoba ma dzieci, tak, z poprzedniego związku gdzieś tam, to tutaj po prostu ten drugi rodzic bardzo walczy. I ta osoba po prostu sobie nie radzi tutaj z emocjami i dlatego się od Was tutaj odsuwa. Ma do Was tutaj uczucia, jak najbardziej. Tylko po prostu ta osoba jest bardzo pogubiona. Ta osoba jest bardzo mocno poblokowana, nie radzi sobie. Również może sięgać po, um, po używki, moi kochani. Z tego względu, że po prostu sobie tutaj nie radzi. Um, tutaj mi się ogólnie spotkanie mi się pokazuje u Was. E, rozmowa taka, to będzie troszeczkę trudna rozmowa, ciężka, ale Wy ją przetrwacie i, że tak powiem, to będzie naprawdę bardzo powoli się toczyło. E, tutaj mam pokazane w kartach, że kończy się ten trudny okres, kończy się ten trudny czas, ale jeszcze trochę będzie trzeba na to poczekać, moi kochani, ponieważ no, ta osoba sobie tutaj nie radzi, przez co wy po prostu, przez co to się odbija na was, tak? Jak najbardziej to może być relacja karmiczna.
Bratnich dusz, jak najbardziej. Odczuwacie się nawzajem. Ta osoba może mieć również problemy z zaśnięciem. Nie radzi sobie po prostu. Nie radzi sobie ze, z problemami. Z jednej strony chciałaby być blisko Was, z drugiej strony nie może tego zrobić, ponieważ no, się nie rozdwoi. I no i dlatego z tego problemu są tutaj nerwy, tak? No zobaczymy sobie, co karty wyroczni na to. Twoja ciężka praca przynosi owoce. Pięknie. Także no tutaj będziecie musieli po prostu poczekać, wspierać tą osobę, tak? Ym, na zasadzie nawet jak, jak coś tam się uniesie do, co do Was ta osoba, jak będzie tutaj e, jakiś taki zgrzyt między Wami, to po prostu zostawić ją w spokoju, niech e, emocje miną i po prostu porozmawiajcie, tak? No bo to też tak nie może być, że jedna osoba drugą rani, a po prostu potem udawać, że jest wszystko ok. No tutaj rozmowa jest kluczowa. Także to była Waga, której bardzo serdecznie dziękuję oraz pozdrawiam. I przechodzimy sobie do ostatniego już znaku. Do, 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 do bliźniąt. Witam wszystkie bliźnięta bardzo serdecznie na moim kanale. Zobaczymy sobie Waszą ogólną energię oraz <clears throat> co Was czeka w miłości do końca stycznia. Mhm. Mm, tutaj bliźnięta widzę, że biorą sprawy w swoje ręce i tutaj ruszają naprzód. Macie taką energię, by ruszyć naprzód. Dla niektórych nawet szykowanie się do przeprowadzki, jakaś przeprowadzka, moi drodzy, lub jakaś podróż. Tutaj jest taka fajna energia, taka do przodu, taki dosłownie, naprawdę. Macie taką energię. Przy tym jesteście bardzo spokojni, wiecie, czego chcecie, ale jesteście przy tym bardzo spokojni. Zobaczymy, co dalej nam karty pokażą. Ryby, lilie.
Oho, klucz, dziecko oraz wieża. Wow! Drzewo, żmija oraz koniczyna. Hmm, hmm, hmm. Moje drogie bliźnięta, e, bliźniaczki tutaj widzę, że są bardzo mocno zakochane, e, ale nie są e, za bardzo wylewne, po niektóre. I widzę tutaj, że obserwujecie, wy jesteście tutaj gotowi, wy tutaj jesteście po prostu gotowi ruszyć do przodu, moi drodzy. E, jak po niektórych tutaj e, naprawdę czeka tutaj przeprowadzka lub e, propozycja zamieszkania razem i to nagle, moi kochani, nagle. Niektóre bliźnięta nawet mogą się spodziewać, że powiększy im się tutaj rodzina. Także jeśli chcecie mieć powiększenie się rodzinki, tak jeśli planujecie, no to jak najbardziej, to jest bardzo dobry czas. Jeśli nie, no to wiadomo, e, zabezpieczamy się, moi kochani. E, powiem Wam, że bardzo duża zmiana do Was idzie, moje drogie bliźnięta. E, zmiana o sto osiemdziesiąt stopni. E, to jest zmiana naprawdę na pozytywne. Jeśli macie jakieś sprawy sądowe, to tutaj wszystko zakończycie bardzo pozytywnie. Wszystko pójdzie na Waszą korzyść i to tutaj Wam doda takiego powera oraz pewności siebie. Jeśli chodzi o Waszą osobę, no to tak jak powiedziałam, może Wam tutaj zaproponować wspólne zamieszkanie razem. E, mm, powie Wam e, o swoich uczuciach, tak? Ta osoba Was bardzo kocha. E, widać tutaj, że ma do Was te uczucia. No i tutaj, moi drodzy, no będzie, mm, będzie fajnie. Tutaj nawet, e, moi kochani, może dojść do, e, do założenia rodziny. E, tutaj Wy bardzo dużo siedzicie w głowie, moi drodzy. E, Czy, czy po prostu ta osoba kogoś ma, czy też nie ma, to od razu Wam mówię, że nie, bo y, ta osoba jest, jest tutaj przy Was sercem, tak? Ta osoba próbuje Wam pomóc y, jak najbardziej. Y, tutaj Wasz obiekt westchnień, tak? Jeśli tutaj ta osoba y, nie zakończyła do, do jeśli wasza osoba, wasz obiekt, obiekt westchnień, przepraszam, moja godzina nadchodzi i nie umiem się <laughs> wygadać, um, ma nie do końca zamknięte wszystkie drzwi z przeszłości, no to powiem Wam, że tutaj przychodzi wieża i po prostu naraz wszystko zakańcza, wszystko po prostu idzie jak po maśle i po prostu zaczynacie działać, ale ja tutaj, mi się tutaj bardzo mocno pokazało zamieszkanie razem, także gratulacje, moi kochani. Zobaczymy sobie, um, co karty wyroczni na to.
Emocje sięgają zenitu, no naprawdę. <laughs> Tutaj jest, tutaj są e, takie emocje, tutaj jest taka energia, moi kochani, że no aż mnie po prostu rozpiera. Super. <laughs> To były e, bliźnięta, którym bardzo serdecznie dziękuję oraz pozdrawiam. E, to by było na tyle. Mm, moi drodzy, bardzo Wam serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę. E, naprawdę jesteście cudowni i dziękuję, że jesteście. E, życzę Wam cudownego dnia. Bardzo Wam serdecznie, bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Oraz e, moi kochani, e, wbijamy pięć tysięcy subskrypcji. Jeśli dobijemy do pięciu tysięcy, zrobimy live'a. Będzie można zadać pytanie do moich kart. Z miłą chęcią na nie odpowiem. Będzie mi bardzo miło. No i cóż, jeśli oglądacie mnie w dzień, to życzę Wam miłego dnia. Jeśli oglądacie mnie wieczorem, no to życzę Wam spokojnej nocy. A my się słyszymy w następnym czytaniu. Pa, pa!